Hejka, ja jestem MAGVAYER, a to jest kolejny epizod z serii Akademii VALORANT. Główną bohaterką tego odcinka będzie inicjatorka Skye, do której wraz z zespołem przygotowaliśmy poradnik, gdzie m.in. omówimy charakterystykę agentki, jej zestaw umiejętności oraz opowiemy, jak skutecznie grać zarówno w obronie, jak i w fazie ataku. Zatem zasiądźcie głęboko w fotelach i przejdźmy do właściwej treści tego materiału. Zestaw umiejętności. Regeneracja. Pierwszą oraz przy okazji najtańszą umiejętnością inicjatorki z Australii jest regeneracja. Po naciśnięciu przycisku odpowiedzialnego za użycie tego skilla należy przytrzymać lewy przycisk myszy, aby rozpocząć leczenie sojuszników. Jest ono możliwe aż do momentu wyczerpania specjalnej puli, która po zakupie tej umiejętności wynosi 100 punktów. Co ważne, Skye nie może uleczyć samej siebie, ani przywrócić sojusznikom punktów tarczy, a jedynie ich punkty na pasku zdrowia. Agentka w jednym momencie może leczyć nawet kilku sojuszników jednocześnie, oczywiście przyspieszając tym samym proces wyładowania regeneracji. Koszt tej umiejętności wynosi 150 kredytów. Wilczy cios. Drugą umiejętnością Skye jest wilczy cios. Po jej aktywowaniu agentka wypuszcza drapieżnika, którym wówczas steruje, a sama pozostaje w bezruchu. Będąc w formie wilka, Skye przez 6 sekund może zdobyć kilka cennych informacji o aktualnym położeniu swojego wroga. Jeśli okaże się, że rywal będzie całkiem blisko wilka, inicjatorka za pomocą lewego przycisku myszy może ugryźć swojego oponenta, tym samym ogłuszając go i zadając niewielkie obrażenia. Koszt wilczego ciosu wynosi 300 kredytów. Przewodnie światło. Trzecią podstawową umiejętnością tej agentki jest przewodnie światło, które jest niczym innym jak flaszem. Po aktywowaniu tej umiejętności wystrzelony sokół wybuchnie w ciągu 3 sekund, oślepiając tym samym wszystkich rywali, którzy będą w promieniu jego rażenia lub pola widzenia. Jeżeli gracz z przeciwnej drużyny zostanie oślepiony, Skye automatycznie otrzyma tę informację poprzez sygnał dźwiękowy.
Oślepienie!
Jeżeli flash jednak nikogo nie złapie, tego sygnału naturalnie nie będzie. Co ważne, wcześniejsza aktywacja flasha również jest możliwa, używając lewego przycisku myszy w trakcie trwania lotu sokoła. Koszt każdego przewodniego światła wynosi 250 kredytów, a maksymalnie na początku jednej rundy inicjatorka może mieć ze sobą dwa ładunki. Czas odnowienia tej umiejętności wynosi 40 sekund. Szperacze. Umiejętnością specjalną Skye są szperacze. Po ich aktywowaniu inicjatorka wyśle 3 szperacze, które wytropią trzech najbliższych wrogów na mapie. Trafienie rywala przez szperacza spowoduje u niego krótkowzroczność. Należy jednak pamiętać, że gracz z wrogiej drużyny może zniszczyć lecącą w jego stronę superumiejętność Skye. Ultimate Skye będzie gotowy do użycia w momencie uzbierania przez nią 7 punktów mocy.
Charakterystyka agentki. Tak jak już powiedzieliśmy, Skye jest jednym z 6 dostępnych inicjatorów w całej grze. Jako jedyna z nich ma umiejętność leczącą swoich sojuszników, co często będzie grało na jej korzyść przy budowie kompozycji. Jak sama nazwa wskazuje, bardzo często jej głównymi zadaniami będzie inicjowanie pojedynków oraz egzekucji. Jej zestaw umiejętności świetnie nadaje się do szybkich i agresywnych prób przejęcia stref detonacji po stronie atakującej, a w defensywie bardzo często zespół posiadający Skye będzie wykorzystywał ją do zdobywania informacji o aktualnym położeniu rywala, chociażby za sprawą przewodniego światła. Dodatkowo, grając Skye, jesteście wręcz zobligowani do szukania indywidualnych zagrywek. Rudowłosa inicjatorka jest stworzona dla kreatywnych graczy, którzy lubią podejmować ryzyko i są naturalnymi playmakerami. Do tego zdecydowanie przyda się umiejętność błyskowa, która daje bardzo wiele rozwiązań. Jednym z nich będzie najbardziej tradycyjna opcja, czyli oślepienie rywala i zdobycie niezwykle prostej eliminacji, kiedy rywal nic nie widzi na swoim ekranie. Nieco bardziej zaawansowaną opcją jest fejkowanie użycia tej umiejętności. Kiedy wróg zobaczy, że w jego kierunku leci światło przewodnie, najprawdopodobniej zdecyduje się na odwrócenie, aby nie zostać oślepionym. Wtedy Skye ma dosłownie ułamek sekundy, aby wychylić na swojego przeciwnika, zaskoczyć go i w konsekwencji skrócić o głowę. W porządku. Omówiliśmy już dość obszernie charakterystykę Skye oraz zestaw jej umiejętności, więc teraz poświęćmy chwilę, aby zastanowić się, na których mapach australijska inicjatorka będzie najlepszym wyborem. Zdecydowanie w aktualnej mecie bardzo często drużyny ze sceny profesjonalnej, jak i zawodnicy na solo kolejce decydują się na wybranie tej agentki na takich arenach jak Lotus czy Split, a przy odpowiedniej kompozycji może również świetnie sprawdzić się na Havenie oraz Pearlu. Ogólnie Skye jest agentką, która bardzo lubi wiele otwartej przestrzeni, którą może otrzymać na 3 z 4 zaproponowanych przez nas map, gdzie na Splicie jest ostatnio bardzo lubianym zamiennikiem za chociażby Breacha czy Sage. To sprawia, że w aktualnej mecie zdecydowanie rzadziej napotkamy Skye na Iceboxie, Fracture czy Ascencie, ze względu na inną charakterystykę tych map. Gra w defensywie. O grze w defensywie już nieco wspomnieliśmy, jednak o tym wątku należy pomówić nieco szerzej. Do obowiązków Skye po stronie defensywnej będzie należeć zdobywanie informacji o tym, co w danym momencie dzieje się na mapie. Do tego oczywiście przyda się jej zestaw umiejętności, przede wszystkim wilczy cios oraz przewodnie światło. Oba te warianty są na tyle bezpieczne, że Skye z dość odległych pozycji może zdecydować się na użycie jednej z tych umiejętności w celu wykonania swojego zadania. Zważywszy na fakt, że czas odnowienia błysku Skye wynosi 40 sekund, bardzo często należy na samym początku rundy poszukać już jakichś informacji, wypuszczając swojego sokoła na zwiady.
Ta inicjatorka również świetnie sprawdzi się przy odbijaniu zajętych już wcześniej stref detonacji, gdyż dzięki swojemu wachlarzowi umiejętności może obezwładnić swoich rywali oraz wyczyścić wiele kątów, co znacznie pomoże drużynie przy retake'u. Nie zapominajmy dodatkowo o jej umiejętności leczącej sojuszników, która z pewnością przyda się niejednokrotnie w późniejszej fazie rundy. Reasumując, doświadczony gracz Skye nie będzie bał się podjąć ryzyka, jeżeli czuje, że w danym momencie może zrobić ogromną różnicę dla swojej drużyny. Jednak należy przy tym wszystkim zachować zimną głowę. Inicjatorka jest przede wszystkim supportem, który bardzo często będzie wręcz niezbędny w celu odzyskania Spike Side'u spod kontroli rywala, no a martwa Skye niestety nie będzie miała zbyt wiele do zaoferowania w takiej sytuacji. Gra w ofensywie. Skye jako inicjatorka w fazie ataku ma za zadanie oczyścić drogę i ułatwić zajęcie konkretnej części mapy swojej drużynie. Niemalże zawsze powinna być wraz ze swoim zespołem i unikać lurkowania. Wyjątkiem będzie jedynie sytuacja, gdzie drużyna ma zamiar wystrychnąć rywali na dudka i zafejkować atak na zupełnie inną część mapy, niż gdzie ostatecznie kierowana będzie finalna egzekucja. W ataku, podobnie jak w defensywie, Skye również musi zbierać dużo informacji za pomocą swojego utility, chociażby próbując namierzyć wrogiego snajpera swoim przewodnim światłem lub wilczym ciosem. Za takimi umiejętnościami oczywiście muszą nadążyć i sfollow-upować je sojusznicy inicjatorki, tak aby przejąć kontrolę nad pozycją, gdzie Skye poświęciła swoją główną uwagę. Nie powinna raczej ona być pierwszą siłą ognia w drużynie, chyba że nie dysponuje już w danej rundzie żadną lub znikomą ilością swoich umiejętności, a jej sojusznicy posiadają ich znacznie więcej. W takim scenariuszu Skye może zostać wykorzystana jako przysłowiowe mięso armatnie, a wtedy okazję do wykazania się będą mieli jej koledzy. W tym materiale to już wszystko. Dziękujemy serdecznie za uwagę i koniecznie nie zapominajcie podzielić się swoją opinią na temat tego filmu w sekcji komentarzy. Tam jak zawsze będziemy czekać na Wasze propozycje na nadchodzące epizody Akademii VALORANT. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.